Jesteśmy w Norwegii, dość daleko na północy, ale w jednym z fiordów norweskich oczywiście tradycyjnie musi być wieża, bo jakby w Norwegii być i nie zobaczyć wieży wiertniczej, to by było coś nie tak. No ale nie o tej wieży chciałbym mówić, zastanawiam się tak. Wyszedłem na burtę, no i zastanawiam się nad tym domkiem tutaj. Widzimy, jaka tutaj wysoka góra, a raczej skała. No a domek stoi u jej podnóża. No i to mnie zastanawia, czy te odrywające się kamienie któregoś dnia nie spowodują, że nic po nim nie pozostanie. No znaczy przysypią go. Ale widocznie, skoro pozwolili tutaj budować, ktoś tam dostał zezwolenie na tą budowę, to, to przewidział taką opcję, że przez najbliższe sto pięćdziesiąt lat nic nie spadnie z góry. A widzimy, ile tam kamieni, jaka lita skała.